W kolejnym zestawie ćwiczeń i w kolejnym takim porannym rozruchu dla tych, co śpią nieco dłużej i dla których teraz jest środek nocy. Zatem zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Na początku się tak delikatnie rozruszamy. Sobie idziemy w miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu. Takie wolne ruchy, żeby się rozruszać, żeby coś tam się pobudziło. Powolutku otwieramy oczy i powolutku idziemy do przodu. Trochę uruchamiamy ręce, idziemy do tyłu, idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Bardzo dobrze. I po skosie do przodu, po skosie do tyłu, po skosie do przodu i po skosie do tyłu. I w drugą stronę, po skosie do przodu, po skosie do tyłu, po skosie do przodu, po skosie do tyłu. Fajnie. Idziemy dalej. Już mam nadzieję, że powolutku się rozbudzają niektóre osoby. I teraz zrobimy sobie szeroko, szeroko, wąsko, wąsko. Czyli szeroko, szeroko, wąsko, wąsko. I raz. I dwa. I trzy. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Idziemy dalej. Idziemy, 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 idziemy. Wysoko unosimy kolana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I teraz klepiemy siebie w pośladek. I raz, dwa. Jeżeli ktoś się nie może klepnąć, to tylko zgina nogę, tak? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Krążenia kolan. Dzisiaj dla odmiany zrobimy sobie krążenia kolan w ten sposób, że kolana złączone, stopy złączone i krążymy kolanami w jedną stronę i w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Teraz krążenia bioder. Stajemy w lekkim rozkroku i krążenia bioder. Pierwsza dziesiątka, takie delikatne ruchy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga dziesiątka, Teraz w drugą stronę. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz na zgięte kolana troszeczkę większe zakresy ruchu. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I w drugą stronę. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz pracujemy stopą w ten sposób, że staramy się ją wygiąć do przodu maksymalnie i postawić na piętę, tak? Wygiąć i na piętę, czyli tak jakbyśmy się tą zewnętrzną częścią palców opierali o podłoże przy wygięciu, tak? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga stopa to samo. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Witam serdecznie wszystkich na porannym rozruchu, szczególnie nowe osoby, które pierwszy raz są na kanale, dla tych, którzy mnie pierwszy raz widzą. Nazywam się Janusz Danielczyk, jestem 64-letnim fizjoterapeutą i promuję zdrowie poprzez odpowiednio dobrany ruch. W tej chwili zapraszam do porannego rozruchu. Teraz spróbujemy poprostować naszą sylwetkę. Dużo osób jest zgarbionych. Pytanie, co zrobić? Mostek wypychamy w sufit, natomiast głowę ściągamy lekko do tyłu. Próbujemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz do całości damy barki do tyłu. Ale zanim barki do tyłu, to jeszcze troszeczkę rozgrzejemy. Więc krążenia barków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze oplatamy tułów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. I teraz spróbujemy dać troszkę barki do tyłu, mostek w sufit, czyli jeszcze bardziej dajemy barki do tyłu, lekko po skosie w dół, głowę odchylamy do tyłu, mostek w sufit, tak? I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Super. I dzisiaj chciałem troszeczkę czasu poświęcić więcej na ćwiczenia oddechowe, bo z reguły kończę ćwiczeniami oddechowymi, natomiast jak ćwiczymy, to wykonujemy różne ćwiczenia, kiedy oddech jest swobodny. Teraz spróbujemy synchronizować oddech z ćwiczeniem. Kiedy otwieramy klatkę, to jest wdech, trzymamy się tej zasady. Kiedy zamykamy, to jest wydech. Trzymając się tej zasady, zobaczcie. Otwieramy klatkę, wdech, wydech. Jeżeli synchronizujemy nasz wdech, wydech z otwarciem rąk i zamknięciem, to wtedy ten ruch jest odpowiednio wolniejszy. Każdy ma swoje tempo oddechu, więc możecie to ćwiczenie wykonywać ciut wolniej, ciut szybciej, w zależności od tego, jak oddychać. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech i wdech, wydech. To jeśli chodzi o ćwiczenia oddechowe, będziemy wykonywali 6 powtórzeń, bo jak ktoś nie ćwiczył ćwiczeń oddechowych, a za dużo tego powietrza nabierze, no to potem będą głowa bolała, jakieś mruczki w oczach, będą dziwne rzeczy się działy. Teraz spróbujemy popracować różnymi torami oddechu. Tor brzuszny, czyli brzuch się uwypukla, a całe ciało, pozostała część prawie że nieruchoma. Czyli wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Super. Kolejna grupa oddechu to jest to oddychanie torem piersiowym, tak? Czyli klatka się unosi, a dół jest praktycznie nieruchomy albo niewiele się rusza. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I trzecią grupą taką popularną oddechu jest oddech taki międzyżebrowy, to można powiedzieć, czy śródżebrowy. Tej grupy oddechu nauczyli się akrobaci, tancerze, te osoby, które tańczą w balecie, ponieważ jest wiele i tańców, i choreografii takich, gdzie trzeba mieć sylwetkę wyprostowaną i oddychać, na przykład w walcu, tak? Pam, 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 pam. I tą sylwetkę trzeba trzymać, tak? I wtedy pytanie, jak oddychać. Brzuchem nie wypada, bo poleci sylwetka, klatką nie bardzo, bo też poleci. Natomiast oddech śródżebrowy jest idealny na tę sytuację. Czyli tutaj, o, nie wiem, czy to widać, czy nie widać, stanę bliżej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Po co są takie tory oddychania? Można powiedzieć, jeden wystarczy. Niekoniecznie jeden wystarczy, bo jeżeli chcecie oddychać brzuchem, a zrobicie skłon w przód, to nie ma szans, nie zrobicie, głęboko się nie schylicie. Wtedy oddychamy wdech, tutaj brzuchem, ale wydech raczej klatką jest, tak? I tutaj torem piersiowym się oddycha przy takich głębokich skłonach. Z kolei, jeżeli ktoś ma jakieś problemy z płucami, z oskrzelami, no to czy jest po operacji, czy ma jakiś kaszel, to po co drażnić płuca, jak można spokojnie oddychać torem brzusznym, tu i nie ma tutaj drażnienia płuca, jeżeli jest to znacznie mniejsze, aniżeli przy tym sposobie oddychania, więc możemy sobie oddychać torem brzusznym. Kolejna rzecz, pytacie mnie o ćwiczenia na kręgosłup. Dużo osób pyta na rwę kulszową, na kręgosłup. Ja Wam pokażę takie proste ćwiczenie z wykorzystaniem oddechu, tak? Proste ćwiczenie z wykorzystaniem oddechu. Popatrzcie. Kładę się sobie na łóżko, kolana zgięte, żeby zniwelować napięcia w odcinku lędźwiowym kręgosłupa i oddychacie sobie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Osoba zdrowa zasadniczo nic nie poczuje, żadnej zmiany, a jeżeli to niewielkie. Natomiast osoba chora, która ma rwę kulszową, czy jakieś inne dolegliwości bólowe kręgosłupa, może mieć za pomocą takiego prostego oddechu, prostego ćwiczenia fantastyczną rehabilitację na kręgosłup. Może się okazać, że dzięki temu oddechowi bóle kręgosłupa znikną. Przyjmujecie pozycję, w której Was nic nie boli. Wdech, wydech. Oczywiście ja tutaj opowiadam, jestem lekko napięty, bo tu muszę pilnować, wszystko robić, ale wasze zadanie rozluźnianie się, czyli relaksacja umysłu i spokojnie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, tak? Także zobaczcie, jak dużo fajnych rzeczy można uzyskać za pomocą prostych ćwiczeń, które Wam pokazuję na porannym rozruchu, tak? Dużo osób ma przekrzywioną miednicę do przodu, tak? No i teraz te osoby stoją tak i chodzą tak i jest tysiące problemów. Jak teraz z tym poradzić? Zobaczcie, robimy sobie takie proste ćwiczenie. Zginamy nogi w kolanach, trzymając prosty tułów, tak? Nie tak, tylko prosty tułów. Tak jakbyśmy się oparli o ścianę albo oprzyjcie się plecami o ścianę, tak? I wtedy zgiąć, wyprost i 10 powtórzeń. Raz, plecy ocierają się o ścianę. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kolejna rzecz, która jest ważna, to dużo osób ma brzuszek, tak? Teraz ja nie mam nic przeciwko brzuszkowi, może mieć taki brzuszek, ale ta osoba musi mieć świadomość tego, żeby brzuszek trzymać, no to trzeba mieć siłę potężną, bo jeżeli nie mamy siły, to kręgosłup się wygina w tą stronę, automatycznie coraz bardziej się pogłębiamy tak. W związku z tym wciągamy brzuch, niezależnie od tego, czy on jest taki jak u mnie, czy mniejszy, czy większy, wciągamy brzuch, mostek w sufit i trzymamy pozycję i znowu przysiad. Raz, pół przysiady takie, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kolejna rzecz, troszeczkę luzujemy. Kolejna rzecz, robimy to samo, ale teraz sylwetkę trzeba trzymać. Czyli wdech, prostujemy sylwetkę, chodzimy. To co na początku praktycznie każdego porannego rozruchu, gdzie jesteśmy w pozycji wyjściowej, tak? Stojącej, tak? Idziemy, trzymamy sylwetkę. Ktoś powie, że kij połknął. No, połknął. Z boku może się wydawać, że połknął kij. Ale sylwetka jest luźna. W każdej chwili ja mogę tutaj zmienić różne rzeczy, tak? Na tym polega cała atrakcja. Normalnie ja chodzę tak. Nie muszę chodzić tak, tak czy inaczej. Chodzę tak. Patrzcie z boku. Chodzę tak. Chodzę tak. Ja mam 64 lata. Weźcie to pod uwagę. Osoby w moim wieku często tak chodzą. Ja znam 20-latków, którzy tak chodzą. A co będzie, jak on będzie miał 60 lat, to nie tak będzie chodził, tak? Moja sylwetka jest tak. I mam zamiar mieć taką sylwetkę do 100 lat życia. I będę ćwiczył do oporu, aż będę miał taką sylwetkę. Takie możliwości są, więc w tym kierunku działamy. Popracujemy troszeczkę jeszcze nad górą kręgosłupa, czyli na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. I przód, tył. Klatka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie, pięknie. I 6 głębokich wdechów i wydechów na zakończenie. Wdech, wydech, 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 wdech, wydech i wdech, wydech. Super.
Także dziękuję wszystkim za komentarze, dziękuję wszystkim za udział w ćwiczeniach. Dzisiejszy poranny rozruch tak był troszeczkę pod kątem takim dydaktyczno-naukowym, gdzie pokazałem Wam i ćwiczenia oddechowe, i troszeczkę ćwiczenia na kręgosłup, takich bardzo prostych, elementarnych. Mam nadzieję, że dużo z tego dzisiaj się skorzystali. Ci, którzy będą oglądali później, również z tego skorzystają dużo. Natomiast potem, jak będą poranne rozruchy, czy jak ktoś będzie oglądał inne poranne rozruchy, zobaczcie, jak tam są fajnie ułożone ćwiczenia. I ćwiczenia są i na sylwetkę, na stawy skokowe, na stawy kolanowe, na stawy biodrowe, na kręgosłup, na barki, na łokcie, na nadgarstki. Jest tego cała masa, czerpcie z tego garściami. Korzystajcie z tego, bo mało jest informacji w internecie na temat tego, jak ćwiczyć poszczególne partie naszego ciała. Kompleksowo to już zupełnie są rarytasy, a najczęściej to wiecie, siłownia i tak dalej, jakieś tam sztangi. Oczywiście rekordy życiowe są ważne, siłownie i sztangi są ważne, no ale dla pewnej grupy osób. Natomiast większość osób to nie kwalifikuje się na sztangę, tylko kwalifikuje się na proste ćwiczenia, a najwięcej frajdy właśnie dają proste, fajne takie ćwiczenia. To tyle na dzisiaj. Dziękuję wszystkim za komentarze i dziękuję za wspólny udział w ćwiczeniach. Do miłego zobaczenia w następnym filmie. A ja teraz czekam tutaj, pacjenci czekają pod drzwiami, także biorę się do pracy swojej. Miłego dnia życzę.